Dalsza opowieść, gdzie pracowałam. Później właśnie pracowałam w szpitalu, w kuchni. Była to niesamowicie ciężka praca. Od 7 rano do 15, ale też często zostawałam do 20. Cały dzień trzeba było stać. Pracowałam na zmywaku i na wydawaniu posiłków. Powiem Wam, atmosfera w pracy jak w pracy. Nie było jeszcze tutaj naszych rodaków za wielu, ale atmosfera, jak to wiecie, różnie bywało. Ogólnie nie ma co narzekać. Tyle, że praca była ciężka, również za najniższą stawkę. Ja dużo nadgodzin wtedy pracowałam, żeby cokolwiek mieć. Udawało mi się to osiągnąć, przy czym ja bardzo imprezowałam, człowiek weekendowy. W czwartek zaczynała się impreza, piątek, sobota, niedziela, no i właśnie na kuchni dwa weekendy trzeba było pracować, trzeci weekend można było mieć wolne. No to ja tak kombinowałam, że wiecznie brałam chorobowe w jeden weekend, w sobotę, w drugi weekend w niedzielę, więc zawsze gdzieś nie doszłam, bo ta imprezka musiała się odbyć. Więc jak skończyła mi się umowa, to mi po prostu nie przedłużono umowy. I po tym wszystkim poszłam do hotelu sprzątać przy lotnisku. Hotel Loftleiðir się nazywał. Dzisiaj on się inaczej nazywa, taki zielony w Reykjaviku przy lotnisku. No i się okazało, że ja po prostu fizycznie tam nie daję rady, bo mam problem z uszkodzonym kręgosłupem. I dla mnie to było za trudne, bo mnie bardzo właśnie korzonki łapią już od tamtego czasu. No i tak, wróciłam do fabryki rybnej, tam gdzie przyjechałam.